Święty Jan Maria Vianney, znany jako proboszcz z Ars, był człowiekiem, który całym sercem kochał Maryję. W swoich kazaniach często mówił o niej w sposób prosty, ale niezwykle głęboki. Jednym z jego najbardziej znanych obrazów jest porównanie Maryi do strażniczki stojącej na szczycie drabiny prowadzącej prosto do nieba. Vianney wyjaśniał, że kiedy grzech wszedł na świat, zerwał więź między Bogiem a człowiekiem. Można powiedzieć, że złamał drabinę, po której mieliśmy wchodzić do nieba. Jezus przez swoją mękę i śmierć na krzyżu odbudował tę drabinę, a Maryja, Matka Zbawiciela, stoi na jej szczycie, trzymając ją mocno w swoich dłoniach, aby każdy, kto się na nią wspina, mógł bezpiecznie dojść do celu. To piękne porównanie pokazuje nam, że Maryja nie jest celem sama w sobie. Ona zawsze wskazuje na Jezusa i prowadzi nas do Niego. Święty Jan Vianney mówił, że Maryja zna wszystkie niebezpieczeństwa czyhające na drodze do nieba. Widzi, kiedy grozi nam upadek i wyciąga rękę, by nas podtrzymać. Proboszcz z Ars zachęcał, aby codziennie powierzać Maryi swoje życie, rodzinę, a zwłaszcza dzieci. Wierzył, że jej opieka jest jak światło w ciemności. Prowadzi wtedy, gdy sami nie widzimy drogi. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, które Kościół obchodzi 15 sierpnia, jest potwierdzeniem tej prawdy. Maryja jest już w niebie, w miejscu, do którego my również jesteśmy powołani. Jej obecność tam jest dla nas znakiem nadziei i zapewnieniem, że jeśli będziemy się jej trzymać, dojdziemy do Jezusa. Święty Jan Vianney mówił wprost: człowiek został stworzony dla nieba. Demon połamał drabinę, która do niego prowadziła. Nasz Pan przez swoją mękę zbudował dla nas nową. Najświętsza Dziewica jest na szczycie drabiny i trzyma ją oburącz. To zaproszenie, byśmy nie bali się ufać jej pomocy. Jeśli chcesz usłyszeć więcej inspirujących historii o wierze, świętych i Bożych tajemnicach, zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków.